Witam serdecznie. W końcu postanowiłem nagrać odcinek dotyczący agregatów prądotwórczych. Dziś temat doboru agregatu prądotwórczego. Sprawa banalna, prawda? Bo najczęściej spisujecie z tabliczek znamionowych wartości urządzeń, moc urządzenia w kilowatach, gdzie tam mamy podaną, czy pobór w amperach, przeliczycie i wysyłacie mi zapytanie o agregat tam 15, 20, 200, 100, 400 kilowatów i wtedy pojawiają się pytania ode mnie dotyczące urządzeń. Czy urządzenia w sieci są jednofazowe czy trójfazowe? Czy odbiorniki są rezystancyjne, czyli czy w sieci macie na przykład grzejniki elektryczne, czy to są sprzęty AGD, czy jakie jest oświetlenie, gdyż może się zdarzyć tak, że występują u Was lampy sodowe, żarowe, które potrzebują większego prądu do uruchomienia się i czy to Państwo po prostu uwzględnili. Później pytam o silniki indukcyjne, silniki jedno- czy trójfazowe, czy te silniki mają połączenie w gwiazdę, w trójkąt, czy w gwiazdę, trójkąt, czy są uruchamiane po falowniku, czy to są silniki komutatorowe. Wszystko to jest ważne, gdyż tego typu silniki mają swój prąd rozruchowy, a w zależności od podłączenia jest to wielokrotność mocy silnika, prawda? Czy wzięliście to Państwo pod uwagę? Pytam, czy są odbiorniki transformatorowe, czy jakieś spawarki, czy obrabiarki, kompresory. No, to jest wszystko istotne i na takie pytania chciałbym uzyskać odpowiedzi. W przypadku biura czy serwerowni chodzi mi o odbiorniki nieliniowe, czyli czy macie zasilacze UPS. Jeżeli tak, czy to są zasilacze UPS online'owe, gdyż tylko takie są dedykowane do pracy z agregatem prądotwórczym. Ilość komputerów, ilość falowników w firmie. To wszystko jest ważne, a żeby tak naprawdę dobrze dobrać agregat prądotwórczy, należy wykonać pomiary. Pomiary w trakcie normalnej pracy zakładu, domu czy normalnego funkcjonowania domu, biura. I wtedy mamy pełną jasność na temat prądu w rozruchu, poboru, równomiernego obciążenia fazy. Dlaczego to jest ważne? No, przede wszystkim, by dobrać prawidłowo agregat, żeby nie był za duży, ale też żeby nie był za mały. I To jest istotne, żeby Państwo przecież nie przepłacali, prawda? Kupicie większą jednostkę, obciążycie ją mało, a raz, że wydacie więcej pieniędzy, dwa, w eksploatacji będzie to agregat dużo, dużo bardziej droższy, prawda? Dlatego polecam wezwać elektryka, czy to nas, do przeprowadzenia takiej analizy. Przyjedziemy z rejestratorem zużycia energii, sprawdzimy sobie pobór na poszczególnych fazach, będziemy wiedzieć, jakie są prądy rozruchowe, jak prawidłowo dobrać agregat do Waszych potrzeb. W przypadku silników, czy to jednofazowych, trójfazowych, możecie wezwać elektryka, który będzie dysponował takim miernikiem cęgowym, który stwierdzi, wskaże wartość peak hold, czyli najwyższy pobór urządzenia. Przykładowo, mierząc zwykłą szlifierkę kątową, która ma tam 1500 W, mówię o dużej szlifierce, ona przy rozruchu ma około 3 do 3,5 kW, czyli agregat na poziomie 2 kW nie uruchomi takiej szlifierki. Przykładowo lampa sodowa, która ma 1 kW, przy rozruchu będzie miała 1,5 kW i to też trzeba uwzględnić. Silnik trójfazowy, który będzie miał na poziomie 7 kW, może mieć pion rozruchu na poziomie 21 kW. Wszystkie te wartości wychodzą w trakcie pomiaru. Nie piszę to na tabliczkach znamionowych. Spotkałem się wielokrotnie z tym, że na tabliczce znamionowej jest podawana dużo niższa wartość w celu skuszenia klienta, żeby kupić to urządzenie, gdyż ono jest w wyższej klasie energooszczędności, prawda? Też to wszystko wychodzi w trakcie pomiaru. Dlatego zachęcam, zanim zdecydujecie się na zakup agregatu prądotwórczego, wykonajcie pomiar. Wtedy będziecie wszystko wiedzieć. Także zapraszam do subskrypcji, do komentarzy. Myślę, że będą kolejne odcinki już w końcu. Następny będzie na temat rodzajów agregatów prądotwórczych i będziemy sobie tam omawiać poszczególne wady i zalety danych jednostek. To tyle. Dziękuję. Do usłyszenia.